Więc witam, łobabań, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, łobabem. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Słuchajcie widzowie, dlaczego ja nie wrzucałem kilka dni filmu? No bo po prostu też chcę odpocząć od was, od debilów tego typu. I postanowiłem, że zrobię taką małą przerwę urlopową tego typu. Też mam prawo sobie odpocząć od was, od debilów, którzy nie umieją doszanować czyjś wkład pracy. No właśnie. Też mam prawo. Jak wy macie nas w dupie, to dlaczego ja mam wszystko coś dla was zrobić? Coś jest za coś. Proste? No właśnie. Dlatego tłumaczę to wszystko, że ja też nie będę wszystko robić dla was, a wy będziecie mieli na to wyjebane. Bo wy macie na to wyjebane. Dlatego przestałem zwracać uwagi na was. Powiedziałem, nie będę wrzucał, pierdolę to. Się no kurwa nauczycie. Proste. Proste jak drut tego typu. To jest pierwszy primo. Drugie primo. Wczoraj na live u Botikasa na TikToku zaczął znowu nakręcać sprawę o mnie tego typu. Po prostu powiem wam, że podpuszczam przez ludzi, bo widziałem jego na TikToku live'a, to naprawdę to jest człowiek, który nie umie mieć szacunku do siebie. Bo ludzie mu świnie podkładają, żeby wygadał się inne rzeczy. To, co było kiedyś z nami, no to było i minęło. A on drąży, ludzie tam podpuszczają jego, bo on tam stwierdził to, że przeze mnie, przez naszą wojnę, no to powiedział, że Po prostu nie będziemy. Może dla mnie jest dobrze, bo chociaż mam dla siebie czas. Bo gaz na TikToku nie ma za dużo. No w ogóle ani na TikToku, ani na YouTubie nie ma za dużo takiego wyświetleń, w tym sensie widzów, w tym sensie. Bo na TikToku na przykład nie ma za dużo. Ja mam 400, 300, 500 widzów na TikToku. A on ma ile? No słuchajcie, sam jest winny tego. Bo jakby on trochę myślał, to wszystko, no to byłoby inaczej. To, że ja mu tam pojechałem ostro na disie, to zasłużył sobie. Bo mógł nie gadać o prywatnych naszych sprawach, które nie powinno wyjść. A zaczął opowiadać, zaczął tamtego. To się wkurwiłem i zdisowałem tak mocno, że on ten. I poleciał do sądu, założyć mi sprawę <laughs> sądową. No i co wyszło? Gówno, bo ja zapłaciłem 1500 zł i on jest człowiekiem spalonym już. No widzicie, Botigras myśli tak dziwnie, że to jest człowiek, który jest nakręcany przez innych ludzi. No słuchajcie widzowie, taka jest prawda, bo ja tak zwróciłem uwagę, ja sobie oglądam ja live'a na TikToku jego, no to naprawdę ludzie jego tak podkręcają. Ten głupek zamiast omijać tematy, komentarze tego, no cóż, to jest taki człowiek, który myśli, że jest górą, a jest dołem bardzo mocno. Tego typu. Jak on ma widzów na TikToku 17-20, a ja mam przebitkę sporą, no bo przez to wszystko stracił w oczach widzów szacunek po prostu. Mógł to wyjaśnić to prywatnie tego, a nie zapierdzielać do sądu, bo on ten. A, słuchajcie, to jest właśnie to, co tłumaczyłem. Trzeba myśleć główką, nie dupą. A on myślał dupą i myślał, że zdobędzie jakiś tu popularność, inne rzeczy. Aż śmieję się z niego z tego powodu, słuchajcie widzowie, bo normalny człowiek to by trochę zrozumiał, że ja też jestem osobą, którą nie lubię, jak ktoś mi naskakuje inne rzeczy. Ja jestem spokojny, ale do jakiegoś momentu tracę cierpliwość.
On tam się wypowiadał, że przeze mnie uniwersum się rozsypało. Nie, to nie przeze mnie, tylko po prostu skończyło się uniwersum UW. Proste. A on tam na TikToku zaczął właśnie... <laughs> Oglądałem specjalnie, ludzie go podpuszczali. No cóż. To jest człowiek, który szuka fejmu. Gdzieś podbicia się. Jak nie do mnie, to do kogoś innego. No bo jest w oczach widzów spalony po tej sytuacji całej. No ale cóż, to jest jego już broszka, nie moja. Trzymajcie się, łopapę tego typu bęc.